Siema, siema wszystkim. Ja właśnie wróciłem do Polski i zapomniałem wam zrobić podsumowanie. No i właśnie zrobię wam w tym odcinku. No i co, zaczynamy. Jak możecie, zostawcie suba i łapę, pozdrowionka. Nagrywałem na tej plaży telefonem, nie? I ten, jak to się mówi? I miałem latarkę w telefonie, bo nic nie widziałem, bo ciemno było. I telefon mi się szybko rozładował i nie wszystko mogłem wam pokazać w sumie na filmie, dlatego teraz wam pokażę całe podsumowanie. No i co, zapraszam. No i dobra, jak standardowo zawsze zaczynam od bajerów, czyli od takich rzeczy, co my tu mamy. Trzepaczkę do jajecznicy, jakiś wisiorek, jakiś kluczyk, tutaj jakaś śruba, to jakieś blaszki, jak widzicie, zamki. Yy, no to jest końcówka do okularów z diamentem normalnie, ale to podróba. Długopis jest mój, kasa, także trochę się posypało, korony i jedno euro. No i co wam powiem, mamy tak sto pięćdziesiąt siedem koron, jeden euro. Zegarek, co znalazłem go w sumie na boisku do siatkówki, nie wiem czy tam nagrane było, Casio tej firmy i sprawdziłem, on kosztuje tam dwieście coś złotych i łącznie se zapisałem, bo tak wyszło z, wy-, z wyliczeń moich. Zarobiłem trzysta dwadzieścia pięć złotych na tym wypadzie. Tak to się prezentuje. No i myślę, że jestem zadowolony. A co do zegarka, to wam jeszcze fotę wrzucę, bo znalazłem go w internecie. Ja myślałem, że to jakieś gówno jest, bo tak wygląda w sumie, nie? Dychy bym za niego nie dał. No ale jakąś tam swoją wartość ma. Także w szoku jestem. Podobało mi się. No i co? Zapraszam do dalszej części filmu. No i dobra, ja już jestem na plaży i wyszłem i zaczęło padać normalnie. No i co? Ja walę na park dwa i zobaczymy, co tu będzie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Jakiś sygnał tu jest. Albo zrywka, bo kasa, zobaczymy. O, na samym wyjściu. Ale tak zrywka, za dobrze by było. A chuja, patrzcie. Od naboju. Który to rok? Zaraz wam powiem. Nie piszę, ale takie coś. Takie rzeczy. Normalnie. Splaszczony, splaszczona zakrętka. Się zaświeciło. Normalnie. Ładnie. Idziemy dalej.
Na oko znalazłem. Normalnie mój. Nie wiem, czy widać. Ale i takie rzeczy woda przyniosła. Patrz ta ludzie. Hmm, hmm, hmm. Mój. O, co tu jest? Mamy taki sygnał obiecujący. Zaraz się przekonamy. No ciekawe, na plażę chodzę. Co on tu widzi? Ten inżynier. Głęboko. I dziadu. Od loda. A myślałem, że kasa będzie. No nic. Ale to dzisiaj taki spacer. Musiałem się trochę rozruszać i, i jak to się mówi. No i jestem. Luka mniej więcej to gdzie mógł siedzieć, ale nie widać, bo jest tak rozpieprzone wszystko przez ten deszcz. Znowu na oko. Ja więcej na oko znajdę jak normalnie ten. Patrzcie, jaka łycha. Jak wykrywaczem w sumie. Tu mam jakieś sygnały, ale tu wszystko jest. Zaraz zobaczymy, co my tu mamy. Kapsloka. Graj dalej, ale tu parę sygnałów. Szukamy. Bo miałem właśnie to jako chyba żelazo. Gdzie to jest? Mhm. Łopanie. Pięćdziesiąta. Co tu jeszcze jest? Bo nic nie widzę. Nie ma? Sprawdzimy. Widzicie, miałem kapsel i, i pięćdziesiąte. I się karuzela robi. Także warto też sprawdzić nieraz, nie? Tak. pięćdziesiąt groszy, ludzie. Ja chyba na bułkę nie zarobiłem. Normalnie. Muszę to wypierdzielić, bo mi się źle chodzi, a to mam kubeł. I muszę to opróżnić. Tu są jakieś sygnały. Nie wiem, co to będzie. Co to jest?
Taki gadżet. A więc, panie i panowie, akcja wyspa. Przeszukamy wyspę. I na park dwa waleją. Ciekawe. Zapalniczkę mamy. Mamy zapalarę. Działa? Obstawiajcie. Popsuta. No nic. Do śmieci. Jest, panie i panowie. Pięćdziesiąta. Nowela w końcu. Mam złotówę. Bezpiecznik, panie i panowie. dziesięć amper. Takie rzeczy. Normalnie bezpieczniki. Komuś poleciały. Nie ma więcej. Jakieś kurwa tampony, widzicie. Cuda nie widy. No nic, lecimy dalej. Normalnie patrzcie. Dzisiaj to ja mam kurde. Same samochody znajduję. Taka maszyna. No nic. Ale jest. Patrz, ta takie rzeczy. Żyje to? Co? On nie żyje. Usech. A może żyje? Jaki duży. Zaskorniec chyba, nie? Ui. Normalnie. Na żelazo bije, ale oczywiście żartuję. Tam se gościu ryby łapie. No i co? Cisza na razie. Ciekawe, czy on tak wyszedł i nie doszedł do wody, czy po prostu ktoś go wyłowił. Ua, idę, bo mnie plecy bolą normalnie już. Trzeba jakieś filmy pomontować. To więc tak, cztery piętnaście. Szału nie ma, dupy nie urywa. Jakieś zrywki, to jest chyba, nie wiem co to, śledź. Koło ratunkowe, łyżka, bezpiecznik, zapalara i normalnie autka. Normalnie mogę salon samochodowy otwierać, tak to się prezentuje. Jakieś dwie godziny latania. No i co wam powiem? Yy, dam se na razie tu na luz, bo to pełno ludzi było. Albo to było przeszukane dobrze, albo, albo po prostu tak mało pogubili. No i co? Szykuję się i co? Widzimy się chyba już nad morzem. Do usłyszenia. Piona.